Co tak mruga?
Neony to były prawdziwe dzieła sztuki.
Sztuka to była na murach, ale trzeba było mieć talent i odwagę.
Odwagę to miałeś, jak nosiłeś naszywkę z ulubionym zespołem. Mogłeś za to dostać niezły
łomot. U nas też można było go dostać, ale w gierki. Chcesz spróbować?
Wolałem coś z mojego pokolenia.
Ja mam coś dla każdego.
Z pokolenia na pokolenie jesteśmy na ty.
Co ty wypróbujesz?
Ała! Co to było?
Ziemianie znów haratają w gałę i któryś z nich musiał wypić Red Bulla.
Red Bull doda ci skrzydeł.
Wróciły bobrowe bonusy. Zrób zakupy z aplikacją Hej Obi, zbieraj punkty w sklepach i na obi kropka p l i wymieniaj je na atrakcyjne rabaty w sklepach stacjonarnych. Zrobisz to z Obi.
Kinder Bueno. Spraw, by chwila była bueno. Konkurs. Wygraj bilety na letnie festiwale i upominki od Kinder Bueno. Szczegóły na kinder bueno kropka p l.
Jak ja kocham życie. Abonament podzielony na pół w pluszu, zero potrzeb telekomunikacyjnych. Okoń zwabiony, nic mi więcej nie potrzeba. Oglądam sobie rzeczy w internecie, bo mam dużo gigabajtów. Misiek siedzi sobie ze mną w łódce i łowi.
Mhm.
Przypominam, okoń zwabiony. Więc zero potrzeb, zero testosteronu. Nie muszę z nikim walczyć, bo nie mam o co. Mam hajsy, bo abonament podzielony na pół. I okoń zwabiony. Podziel abonament na pół i płać dwadzieścia złotych miesięcznie za osobę. Pozdrawiam.
Nawet pół żubra wystarczy, żeby go docenić.
Z Capri Sun pyszną zabawę masz zawsze pod ręką. Zasmakuj mocy owoców z każdym łykiem napoju Capri Sun. Capri Sun. Ten smak to fun.
Kiedy żyjesz w ciągłym biegu, dobrze mieć pewność, że możesz się bezpiecznie zatrzymać. Wybierz klocki i tarcze hamulcowe Bosch. Dla nas liczy się Twoje bezpieczeństwo.
W ekipie Lorenz to Crunchips rozkręca imprezę. Jest Crunchips? Jest impreza! Poczuj letni vibe z Crunchips Summer Edition i najlepszą ekipą. Lorenz w naszych rękach, a w waszych impreza.
Wspaniale jest patrzeć, jak dzieci rosną. I rosną. I rosną. Tak samo jest z oszczędnościami. Zbliża się termin wykupu Twoich obligacji skarbowych? Zamień je na nowe, a oszczędności będą rosły bez przerwy. Sprawdź termin wykupu swoich obligacji. Możesz je zamienić w punktach sprzedaży obligacji skarbowych w P K O Banku Polskim lub na obligacje skarbowe kropka p l.
Skoda cztery na cztery to spokój i wsparcie w podróży. Odkryj swoją drogę. Cel i tak osiągniesz. Skoda cztery na cztery.
Skoda. Czy lody mogą dodać Twoim chwilom blasku? O tak. Kremowe lody orzechowe, oblane chrupiącą czekoladą i orzechami laskowymi. Lody Ferrero Rocher dodają blasku wyjątkowym chwilom.